Zamknięte od zewnątrz. Pukajmy, krzyczmy. Otwierajcie. Co ty na to, Celio?
No me digas, Aida.
Poważnie?
Ay, qué pena.
Ale wstyd.
No, bueno, pena es robar y que te...
Wstydem jest kraść i dać się przyłapać.
No le vayas a decir a mi tía, ¿eh?
Nie powiesz cioci?
No, hombre, ¿cómo crees? Claro que no.
Coś ty. Zresztą masz rację.
Además, tienes razón. ¿De qué?
W czym?
<laughs> De mi hijo.
Mój syn jest przystojny.
Ay, sí, es un cuero, es un bombón.
Czaderski, odlotowy.
Ay, que Dios me perdone.
Niech Bóg mi wybaczy.
¿Pero de qué te va a perdonar Dios?
Co ci ma wybaczać?
¿De que te gusta un chavo?
Że podoba ci się chłopak?
No, no, no creo que Diosito se enoje con eso.
Bóg się za to nie pogniewa.
Ay, Celia, es que me han estado pasando cosas.
Działy się ze mną dziwne rzeczy.
He sentido cosas, ¿verdad?
Czuję takie różne rzeczy,
Como
jakby grzeszne.
pecaminosas. ¿Ok? Pecaminosas.
Grzeszne.
¿Qué hiciste, no?
Co zrobiłaś?
No, nada, no hice nada.
Nic, tylko myślałam.
No, solo pensar en cosas. Ah, pensar.
Co takiego myślałaś?
Cosas.
Straszne rzeczy.
Feas.
Okropne.
Bueno, no sé si feas.
To znaczy, nie jestem pewna.
Sucias. Pues, ¿como cuáles tú?
Na przykład?
No, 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 ya, mejor me voy.
Lepiej sobie pójdę.
No te culpo, Aida.
Nie winię cię.
Sí. No te culpo porque te guste mi hijo.
Mój syn może się podobać.
Carlos, como tú dices, es un man.
Carlos jest, jak ty to określiłaś, czaderski.
Y además es muy buen muchacho. Ay, no sabes, estoy muy orgullosa de él.
Poza tym to dobry chłopak. Jestem z niego dumna.
Además de su carrera de biólogo, es boxeador, se dedica a proteger a los animales.
Studiuje biologię, jest bokserem, poza tym zajmuje się ochroną zwierząt.
¿De veras?
Naprawdę?
Sí, mi amor. Y aunque suene raro, él es un boxeador ecologista.
I choć to dziwnie brzmi, jest bokserem ekologiem.
Y además de hacerle eso de los trancados aquí, eso de tener desaparezcan los animales.
Nie tylko bije się na pięści, ale walczy o to, żeby nie zabijać zwierząt.
Está en peligro de extinción y todo.
Tych, co to im grozi wyginięcie.
Ay, mira, pues yo estoy más enamorada de él.
Tym bardziej go kocham.
Ay, pero ¿qué estoy diciendo?
Co ja mówię?
No, olvida lo que dije, de veras, perdón.
Wybacz mi, Celio.
No, sí, sí, yo lo olvido, pero...
Już zapomniałam.
Bueno, es que además de la edad, tú eres una niña de otro código postal.
Jesteś nie tylko młodziutka, ale i z zupełnie innej sfery. My jesteśmy biedni.
Mija, Muy pobres. Celia, ¿y eso qué importa? A mí no me importa.
Co to ma za znaczenie?
Yo... Ya cállate, Aida. Deja de decir tonterías.
Milcz, Aido. Nie mów głupstw.
Olvídalo, Celia, ¿ok?
Zapomnij o tym.
Olvídalo. Así como que no hablamos de nada, ¿ok?
Udawaj, że o niczym nie rozmawiałyśmy.
Sí. Gracias.
Dobrze.
¿Qué onda, mi Buda?
Jak leci, Budo?
¿Ya te ibas, mano? Pues sí, ya me iba, pero es que me quedé pensando mentalmente.
Przecież już wychodziłeś. Tak, ale biłem się z myślami.
Iba como lucubrando, ¿no? No, pues está cañón, mi Buda.
To godne pochwały.
Te quedaste pensando mentalmente.
O czym myślałeś?
Bueno, Charlie, es que
Spotkałem twoją dziewczynę, Alicję.
me encontré con tu chava Alicia, ¿sí? Sí, me acompañaste acá y
Odprowadziła mnie i dodawała mi otuchy.
Pues hijo, pero estaba con el rasguñado.
Może, ale ona była ze szramą.
¿Qué ole?
Co jest?
Serénate.
Porządkujesz domek, Kopciuszku?
¿Estás haciendo el quehacer, mi Cenicienta?
Ładnie wyglądasz.
Qué bonita te ves.
Ładnie wyglądasz. Czego chcesz?
Lo que pasa es que me quedé pensando.
Tak sobie myślałem. Nie wchodź tu. Uspokój się.
¡Serénate, serénate!
Wynoś się.
Quiero vengarme de tu novio, el Charlie.
Chcę się zemścić na twoim narzeczonym.
Entonces me quedé pensando, ¿qué es lo que más le dolería al güerito de rancho?
Powiedz, co by mu tak naprawdę sprawiło przykrość? Wynoś się.
Entonces se me ocurrió algo genial.
Przyszedł mi do głowy genialny pomysł.
¿Sabes qué se me ocurrió?
Wiesz, co wymyśliłem?
¿Sabes qué se me ocurrió? La mejor forma de vengarme de Charlie.
Najlepszym sposobem zemsty na Charliem jest zgwałcenie cię. San José de los Maderos, rok 2000.
¿De veras me quieres, Joaquín?
Kochasz mnie? Oczywiście.
¿Cómo te amo, Joaquín? Te amo y te adoro porque me has aceptado como soy.
Bardzo cię kocham. Uwielbiam cię, bo zaakceptowałeś mnie taką, jaka jestem.
Todo y esta maldita cicatriz.
Z tą paskudną blizną.
Joaquín me ama.
Joaquin mnie kocha.
Me ama.
Hola, Luz. Hola, ¿qué onda?
Cześć.
La verdad es que qué bueno que te vemos, ¿verdad, Susana?
Dobrze, że cię spotkałyśmy.
Sí.
¿Y por qué?
Dlaczego?
Para contarte lo que me dijo mi novio.
Muszę ci powiedzieć, co usłyszałam od swojego chłopaka.
¿Quién es tu novio?
Es Rodrigo, el mejor amigo de Joaquín.
Kim jest twój chłopak? Rodrigo, najlepszy przyjaciel Joaquina.
¿Y qué dijo?
Co ci powiedział?
Que Joaquín y tú ya tuvieron relaciones.
O tym, co was łączy.
Ay, qué indiscreto, ¿no?
Papla.
Pero sí, Joaquín y yo nos adoramos.
To prawda. Joaquin i ja podobamy się sobie.
Pues igual tú sí lo adoras, pero él no te quiere chamuscada.
Może on tobie, bo on cię nie kocha.
Claro que me quiere.
Kocha mnie.
Para nada, pobre tonto.
Mylisz się.
Joaquín se lo dijo a mi novio, para que no se Lo único que quiere es acostarse contigo.
Joaquin wyjaśnił to mojemu narzeczonemu. On chciał się tylko zabawić twoim kosztem.
Porque realmente está enamorado de mi prima, Julieta.
Tak naprawdę kocha moją kuzynkę Julietę.
Despierta, bruja.
Przejrzyj na oczy, wiedźmo.
¿De verdad creías que Joaquín te amaba?
Na serio uwierzyłaś w miłość Joaquina?
¿Cómo te va más si eres horrible? Joaquín nada más te está usando para llevarte a la cama.
Przecież masz tę okropną bliznę. On chce tylko zaciągnąć cię do łóżka.
Joaquín nada más te está usando para llevarte a la cama.
Chce zaciągnąć cię do łóżka.
Joaquín nada más te está usando para llevarte a la cama.
Wersja polska dla TVN ITI Film Studio. Tekst Barbara Włodarek. Czytał Piotr Borowiec.